Witam bardzo serdecznie w jednej z dziwniejszych YouTube'owych serii, czyli przeglądzie moich komentarzy. Jeśli macie akurat kilka minut swojego bezcennego życia do zmarnowania, to zapraszam do oglądania. Jak wiadomo, księżyc powoli oddala się od Ziemi, co oznacza, że kiedyś był bliżej nas. Przykro słuchać, że oddalają się od siebie. To był taki udany związek. To został nowym prezesem partii Korwin. No cóż, kandydat był tak naprawdę tylko jeden, znany od dawna, więc to raczej nie było zaskoczenie. Dwóch zawsze ich jest, nie mniej, nie więcej. Mistrz jego uczeń. I w związku z tym mamy jednego zgłoszonego kandydata. Jest to Sławomir Męcen. Teraz Korwin powinien zostać prezesem partii Męcen. E, tak normalnie nie słodzę, ale... Koledzy z Just Join IT wysłali mi kilogram cukru. Jest tak, myślę, że 12 łyżek na herbatę starczy. Ja jestem tak bogaty, że daję 2 łyżki herbaty na kilogram cukru. Jesteśmy u Edytki w pięknym showroomie. To są. Tak pięknie pachną te. Że ja nic nie czuję. Sukieneczki. Lubię sukieneczki damskie. Sukienek męskich nie za bardzo. Księżom pewnie zrobiło się przykro, kiedy usłyszeli, że Cezary nie lubi męskich sukienek. Chcemy ten ubytek. W pokryć również podatkiem od spółek, które w czasach kryzysu generują dużo wyższe zyski, często nie z własnej woli. Spółki chętnie te zyski oddadzą. Zaproponowałem właśnie taki mechanizm podatku od tych nadmiarowych zysków. To będzie podatek taka jest moja propozycja. Mam nadzieję, że rząd to przyjmie 50%. Podobno spółki są tak zniesmaczone zyskami zdobywanymi wbrew własnej woli że proszą o nałożenie 200% podatku. To wygląda no. tak reali tak strasznie realistycznie. O kurcze. Przez to, że ona jest tak bardzo ciemna, to wygląda super prawdziwie, a wydawałoby się, że jest taka prawie czarna, Tak, tak. a jest no. totalnie prawdziwa. Idealny makijaż na pierwszą randkę. Co jest? Ale ten co to za ten jakiś... Jezu, to jest coś dobre coś... zrobione. Jakie fajne, no. To jest idealne do miniaturki, stare. Patrz, emotki nawet są różowe. Co jest? Wszystko wow, jest różowe. Jest Najlepiej, kiedy pizza jest cała czarna. Wtedy mamy pewność, że jest dobrze wypieczona. Znajdujemy się na Majorce i dzisiaj butelka będzie losowała, kto będzie robił ekstremalne wyzwania. O! Mam nadzieję, że nie będą ekstremalne. Oddawanie władzy nad sobą butelce jest bardzo ryzykowne. Słuchaj, limit polega na tym, że jeśli dajemy sobie cały czas prawo, o, to właśnie mamy limit i musimy kupić T-plus za 200 zł rocznie. Droga jest ta miłość. Droga jest ta miłość, widzowie, a mówią, że miłość jest za darmo. Główno prawda. Miłość jest za darmo, ale tylko kiedy trafi się naprawdę dobrą promocję. 40 zł kosztuje ta szklaneczka, którą trzymasz w ręku. No. I twój school. Czyli ten łyk, który teraz widziałeś, to jest 5 zł. No, mniej więcej. Wracając do mojego pytania, jak oni sobie dają radę? Czy właśnie tutaj jest czarny rynek alkoholu? Produkują sobie w piwnicach i piją albo sprzedają to inny. Jest, jest takie coś. W Norwegii pije się, żeby zapomnieć o cenach alkoholu. To już niestety wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!